Witam Cię bardzo serdecznie. Patrzysz teraz na mój wykres Bitcoina. Analizę prowadzę od bardzo, bardzo dawna, zarówno lokalnie, jak i globalnie. Przewidzieliśmy razem z grupą tradingową ostatni uptrend. Bardzo fajna pozycja, bardzo ciekawa analiza przede wszystkim. No i moi drodzy, co dalej? Mamy dzisiaj pierwszą logiczną, spójną sytuację na kontynuację dla byków. Tą kontynuację cały czas widzę podczas mojej analizy technicznej po ruchu ceny, po wykresie widzę predyspozycję na potencjalną kontynuację. No i dzisiaj mamy moment, w którym byki mogą rzeczywiście tutaj zaistnieć znów na wykresie BTC. Jest to pierwsza sytuacja, taka logiczna sytuacja na ponowne entry. Nie jest to tak oczywiste, pewne, jak ja to mówię zawsze, zero-jedynkowe entry, które robiłem tutaj czy tutaj, ale jest to sytuacja, w której można taką potencjalną pozycję long na wykres sobie nanieść. Wszystkiego dobrego na rynku. Pozdrawiam. Cześć.